Witam serdecznie, coś na przerwę w meczyku dzisiaj dla Was poświęciłem się, chociaż w sumie nie, no nie będę kłamał, nie poświęciłem się, tylko było wesoło, było bardzo wesoło, stąd ten tytuł, stąd ten tytuł i ktoś tu się obrazi, jak, dlaczego dajesz taki tytuł, natomiast e, czymś takim, jak mówicie, wyjmij i pokaż, jakiego masz, w przerwie, inaczej, w środku konferencji prasowej Tyson Fury rzucił takie hasło do Francisa Ngannou i na koniec konferencji prasowej zamykają, wyciągaj. No, słuchajcie, no, mistrz świata wagi ciężkiej. Słuchajcie, od razu, żeby była jasność. Jeżeli, jeżeli W B C nie odbierze Tysonowi Fury pasa mistrza świata W B C po tej walce, jeśli on się zdecyduje, a może jeszcze za chwilę o tym zawalczę z tym czy z tamtym, zupełnie czymś innym niż boks, no to W B C powinno się zamknąć. Powinno się zamknąć jako organizacja i tak dalej, i tak dalej, bo słuchajcie, no, jaja jajami, ale bez przesady. Naprawdę powinni mu zabrać pas, a jak doskonale wiecie, ja niesamowicie cenię umiejętności pięściarskie Tysona Fury. Niesamowicie. Po-, umiem rozdzielić, ale koszulkę musiałem założyć, żeby pasowała do tego cyrku. Musiałem. Szukałem przez dziesięć minut i w końcu znalazłem koszulkę, która idealnie pasuje, pasuje do tego cyrku, który dzisiaj był w Londynie. A, ale W B C musi mu zabrać tytuł, bo to się w tej chwili robi kompletna paranoja. Konferencja prasowa, która jednocześnie posłużyła dzisiaj w Londynie Frankowi Warrenowi, żeby zapowiedzieć parę innych swoich walk. W sumie to dobrze wymyślili, no bo konferencja prasowa zapowiedziana na jedenastą godzinę chicagowskiego zaczęła się o dwunastej czterdzieści pięć. O dwunastej czterdzieści pięć w międzyczasie mnóstwo reklam leciało, a tu zawodnik walczy ten, a tu tamten, tutaj Adeleye walczy z tym i tak dalej, bajery, opowieści, co by się działo, co się będzie działo. Dobrze to wymyślił, dobrze to wymyślił Frank Warren, natomiast e, tak naprawdę na samą konferencję prasową nie trzeba było czekać, bo wystarczyło, e, żałuję, że zrobiłem, chociaż może nie, może nie żałuję, e, bo nie wiedziałem, że, że Bob Arum nawet przyleciał i panowie będą e, padali na twarz przed szejkami, bo tak to wyglądało, ale za chwilę o tym, e, dlaczego niekoniecznie warto było czekać na konferencję prasową. No może niekoniecznie było warto czekać na konferencję prasową, dlatego że przed konferencją prasową, przed kamerami w wywiadzie Carl Frampton, wywiady z jednym i z drugim, wszystko już tam powiedzieli. No, prawie wszystko oprócz tego wyjmij i pokaż, jakiego masz. A to wszystko już było to samo, to samo poleciało później na konferencji prasowej, więc się między innymi dowiedzieliśmy, Naprawdę co chwilę się śmiałem, mimo że to nie była komediowa konferencja prasowa, tylko konferencja prasowa zapowiadającą walkę dwudziestego ósmego października byłego mistrza świata U F C wagi ciężkiej Francisa Ngannou z obecnym mistrzem świata W B C, czyli Tysonem Fury. Ale śmiałem się, bo tam było tyle rzeczy śmiesznych dla każdego, kto jest pięściarzem, że się w głowie nie mieści. Na przykład przemyślenia głębokie Francisa Ngannou, że Mike Tyson ma fajny sposób boksowania, który zawsze się dla niego sprawdzał i bardzo prosty, żeby go pojąć. A Okej, no tak niespecjalnie się sprawdzał dla tego Mike'a Tysona. Na początku się sprawdzał, później już przestał się sprawdzać, kiedy był ciężko, ciężko bity, więc może to jest niekoniecznie tak, że wiele się od niego uczy i pewne rzeczy będzie chciał robić dokładnie takie same jak on. Niektóre oczywiście zmieni, bo jest tylko jeden Mike Tyson, dla mnie najlepszy pięściarz w historii i tak dalej. To wszystkie rzeczy Francis Ngannou cztery lata temu poznał Mike'a Tysona, widać, że się w nim maksymalnie zakochał. Natomiast yy, no tutaj nie mogli się powstrzymać komentatorzy, to było wszystko przed konferencją prasową, żeby zaraz nie dodać, no trudno sobie wyobrazić, żeby w czymkolwiek Francis Ngannou mógł przypominać Mike'a Tysona, kiedy wyjdzie na ring walcząc z Tysonem Fury, bo zero ze sobą wspólnego mają i szanse, że jest jeden procent nawet e, powtórzyć to, co potrafi, potrafił bardzo dawno temu Mike Tyson, są, są zerowe, bo to jest zupełnie, zupełnie inny pięściarz, więc akurat tutaj też e, nikt nie miał żadnych wątpliwości, że mam nadzieję, że nikt nie ma żadnych wątpliwości, że no to, to zostało wzięte dla powodów reklamowych tylko i wyłącznie, bo mogę znaleźć trzydziestu gości, którzy by lepiej pasowali. Nie to, żeby cokolwiek zmieniło. No i ta prze, prze, pojawiająca się cały czas, przewijająca się przez cały, tu nawet sobie notatki zrobiłem, yy, cały czas ta, ta melodia opowieści, a co się stanie, jak go trafisz? Nic się nie stanie. Nic się nie stanie, bo wielu trafiało, bijących mocniej niż Francis Ngannou. Tutaj oddaję e, cześć Tysonowi Fury. On nie usiłuje przedstawiać tego jak coś, co to nie jest. Od początku mówi, o Jezu, ile było takich, co mówili, że mnie trafią, jak mnie trafią, to mnie zabiją. Mówi, ja to słucham przez piętnaście lat, trzydzieści cztery walki, jak to się wszystko kończyło. Miałem być znokautowany, miałem być trafiony i znokautowany. I mówi, słuchajcie, Tyson Fury mówi, przecież każdy z tych ciężkich bardzo mocno bije. To oni wszyscy bardzo mocno biją. Mówi to człowiek, który walczył trzy razy z, przypominam, Deontayem Wilderem i trzy razy był, nie trzy razy, tylko pewnie z dwadzieścia razy, był trafiony maksymalnymi czyściochami z prawej i tak naprawdę wygrał każdą z tych trzech walk.
O to o czym my tu mówimy, ten, to, co, o, i to jest w dalszym ciągu Tyson Fury i za tą czapki z głowy. No co z tego, że mnie trafi? No to piękny przykład mówi, jak się bijesz z kimś na ulicy, to wiadomo, że ktoś cię trafi. Mówi, to tak jak wejść pod prysznic, to co, wejdziesz pod prysznic i się spodziewasz, że się nie zmoczysz? Wiadomo, to jest rzecz całkowicie normalna. On osobiście mówi, że wątpię, żeby to się... Nawet jak mnie trafi, to co? To już mówi na konferencji prasowej Tyson Fury. Jak mnie trafi, to co? Ten oczywiście przekonany, wszyscy tam dookoła podbijają ten bębenek, no trafi cię, going to sleep i tak dalej. Deontay Wilder, wrzucam w tej chwili fotę, Deontay Wilder, petarda z prawej leci, trafiła go na skroń. Nie mrugnął nawet. Wstał, to było trzecia walka. Wstał, tak mi się wydaje, wstał i za chwilę położył na deskach, położył na deskach e, Deontaya Wildera. Ta sama odpowiedź, to również Tyson Fury zauważył, bo to, to wszystko działa tak jakby to w jedną stronę, bo jak, jak ja słucham tę, słuchałem tej konferencji prasowej, wiadomo, że tu chodzi o to, żeby im podbijać ten bębenek, bo to pay-per-view wszędzie będzie, gdzie tylko istnieje. Słyszę, że będzie dziewięć dych kosztowało w Stanach Zjednoczonych to pay-per-view, na E S P N pay-per-view, E S P N plus pay-per-view. E, wszyscy to tak mówią, jakby ten Tyson Fury to stał i dał się bić. Dobra, to to już mogę machnąć ręką, ale na tej konferencji dzisiejszej jakby Tyson Fury stał, dał się bić i nie oddawał. No to przecież to jest dla każdego, kto ma pojęcie o boksie, to widzi. Tyson Fury, jeden z najlepiej składających ciosy, kombinacje ciosów w wadze ciężkiej od dekad. Od dekad. Potrafi to robić. Zasięg ramion, wszystko i tak dalej. I też pytanie, no ale wiesz, słuchaj, tej Francis Ngannou będzie miał te małe rękawice, to boli. Tyson Fury reaguje, no ale to, to, to znaczy, że ja będę bił jeszcze mocniej też, tak? Bo to jest ca-, cała narracja te, te, tego cyrku pod nazwą Ngannou kontra Fury jest pod kątem, co się stanie, jak go trafi. To też, to, to już na konferencji prasowej mówi, e, mówi, e, Tyson Fury, mówi, no walczyłem z Deontayem Wilderem, walczyłem z Władimirem Kliczką, gośćmi, którzy podobno zabijali ciosem, kurwa, petwa, potworne petardy, no tak, tylko żaden z nich tak naprawdę tak czysto mnie nie trafił, żeby mi zrobić krzywdę i o to w tym boksie chodzi. Ngannou bardzo taki wyważony, bo on w ogóle taki zawsze jest, znaczy jak był w U F C, to był taki sam, ale tutaj w dalszym ciągu podbijanie bębenka, Bob Arum, który, który mówi, słuchajcie, jak uważacie, że on nie ma żadnych szans, to zobaczcie sobie jego walki w U F C, zobaczcie, jak on mocno bije. To są walki w U F C, to jest zupełnie coś innego. Bob, no ale Bob to musi mówić, no bo E S P N pay-per-view, no to on ma z tego pieniądze, więc tutaj krótka piłka jest, jest kopromotorem tej całej gali. Dziwiłem się, że się w ogóle na to wybrał, no ale jak widać ta promocja idzie, idzie na, idzie na maksa. Oczywiście był też moment, w którym Tyson Fury poszedł, to zresztą był, to nie był moment, tylko momenty były, bo liczba mnoga były dwa momenty, jak Tyson Fury najpierw Najpierw podczas tej rozmowy przed konferencją prasową, a później już po konferencji prasowej, już na konferencji prasowej powtórzył, że na sto procent wygrywa w cage, czyli w klatce na warunkach M M A. sto procent wygrywa, wygrywa z, bez żadnego problemu, gwarantuję mu to, że wygrywa z nim na, e, walcząc w formule M M A. Co jest oczywiście również kompletną bzdurą. Kompletną bzdurą, bo poskłada go, nie wiem, na części pierwsze. Podaje nazwiska ludzi, z którymi trenował, mistrzami świata K jeden, K jeden, yy, ludźmi z M M A. Trenowałem, walczyłem z nimi. Trenowałeś z nimi. To tym razem uwaga do Tysona Fury. Tyson Fury mówiący o tym, że sto procent wygrywa, bo to on nic specjalnego nie umie. Wymienia rzeczy, których mistrz świata wagi ciężkiej nie umie. W jiu-jitsu jest słaby, w zapasach jest słaby. No ma cios, potrafi uderzyć, ale to jest wszystko, ale to cios to na mnie nie zrobi wrażenia, więc w jaki sposób on może ze mną wygrać w klatce? W każdy, jaki będzie chciał. W każdy, jaki będzie chciał. No ale to wszystko zmierza ku temu. Podkreślił to jeszcze raz. No, chciałbym zawalczyć z Johnem Jonesem albo zrobić rewanż. Słowo Usyk nie padło ani razu. Słowo boks nie padło ani razu podczas całego wywiadu. Podczas konferencji prasowej również. To też pokazuje, jakie to jest zakłamanie. Słuchajcie, ze strony siedzi Frank Warren, promotor pięściarski. Siedzi Bob Arum, promotor pięściarski. Na temat boksu ani słowa. Zero. Kompletne zero. Nic. Nic. To jest super wydarzenie. O, zapomniałem jeszcze powiedzieć, ile razy klękali przed, przed szejkami. A klękali bez przerwy przed szejkami, mówiąc, jaki to wspaniały dzień, jaka to wspaniałe miejsce ten Riyad, że to jest początek tego Riyad season, a że to jest olbrzymie wyróżnienie, dziękujemy za wyróżnienie. Riyad niedługo będzie, e, niedługo będzie stolicą światowego sportu i rozrywki. Powtórzone chyba z dwadzieścia razy przez wszystkich. Rozumiem, że tam taka kasa leci, że się w głowie nie mieści, więc panowie powtarzają, ale to męczące jest. W którymś momencie to jest męczące branie nas wszystkich za, za kompletnych idiotów. Naprawdę, bo to ja mogę to w nieskończoność powtarzać, ja wiem o tym, że to, go trafi, to co? To nic. Na Twitterze też mi piszą, a go trafi, to co? To nic. Trafiali go. Deontay Wilder. Słuchajcie, jak chcecie mi powiedzieć, że Deontay Wilder, który jest pięściarzem, który jest powiedzmy dwa razy szybszy albo trzy razy szybszy niż Ngannou, potrafił trafiać gościa czyściochami i on stał i wygrywał te walki, to on się ma bać Ngannou. Plus dla, plus dla Tysona, tak jak mówiłem, że on powiedział, że on się go, że on się go zupełnie nie boi. To ten pomysł z Johnem Jonesem w następnej walce mówi, jak pieniądze się będą zgadzały, to jest, to jest ten moment, w którym pomyślałem to, co powiedziałem na początku, zabrać mu ten pas od razu, po tej walce. Okej, to mu odpuszczamy. Odpuszczamy mu tą walkę w porządeczku i tak dalej. Nie dogadał się z Usykiem, powód taki czy inny.
Próbował, czy się próbował, jak, jak serio to było, to mamy oczywiście odpowiednie wątpliwości. Natomiast tak sobie to myślę, jest ta konferencja prasowa, natomiast tutaj wyskakują panowie, mówią, a tu jest specjalny pas od W B C dla zwycięzcy walki Ngannou kontra Tyson Fury. Więc w tym momencie zacząłem harczyć ze śmiechu. Autentycznie zacząłem harczyć ze śmiechu. Oczywiście na pasie zdjęcia ojca e, Mauricio Sulejmana, Mike'a Tysona, Francisa Ngannou i jeszcze odpowiedź, a może to będzie jakaś coroczne wydarzenie i ktoś, wszyscy będą się bili o ten pas. Tak jak e, W B C obniżyło rangę swojego pasa, to jest po prostu coś niesamowitego, bo to był kiedyś ten, ten Green Belt, to było coś, o czym się mówiło, jest absolutnie najważniejsze. W tej chwili tych pasów jest wystawianych przez W B C jest mnóstwo. Jak to są pasy dodatkowe do tego zielonego pasa mistrza świata W B C, ja nie mam z tym żadnego problemu, bo to dla Canelo robili, robią dla paru innych ludzi, ale tam jest to wszystko obok tego głównego pasa, to jest taki dodatek, o coś fajnego zrobimy, oczywiście wy to za to zapłacicie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast robić osobny fa-, y, y, pas na, na tą walkę, no to jest, to jest, to jest, to jest paranoja. To jest, to jest kompletna paranoja. Panowie zrobili, e, panowie zrobili sobie fotki, widzicie teraz wrzuciłem, e, zrobiłem parę z tym grubym brzuchem, wyskoczył. To było też najlepsze, bo w trakcie konferencji, e, Tyson Fury mówi, widzicie teraz ten gruby brzuch, w trakcie konferencji Tyson Fury mówi, słuchajcie, ja na Deontaya Wildera trenowałem sześć tygodni, a na niego już trenuję dwanaście tygodni. Po czym się rozbiera i wyskakuje tak jak wyglądał, nie wiem, miesiąc przed Kliczką. Eee, to ja nie wiem, jak on wyglądał przed tym, jak trenował te dwanaście tygodni. Słuchajcie, yy, wiemy przynajmniej, ile zarobi Ngannou, bo powiedział to, nie wiem, czy chciał, czy przypadkowo, czy nieprzypadkowo, yy, Tyson Fury dziesięć milionów, dziesięć milionów dolarów. Jak sam powiedział, <clears throat> to się też nie, nie do końca wszystko faktograficznie zgadza. Tyson Fury zarobisz dwadzieścia razy więcej niż zarobiłeś kiedykolwiek w U F C. Nie wiem, czy to jest dwadzieścia, dwadzieścia razy więcej, natomiast to już wiem. sześć tygodni miałem na Wildera, a na niego już trenuję dwanaście tygodni. Oczywiście, że traktuję go w stu procentach poważnie, po czym gość wyskakuje i widzicie ten bebech. No piękne to jest, nie? To jest, to jest w ogóle, to jest w ogóle mistrzostwo świata. Takich e, wrzutek międzymeczowych. Może, może, może znajdziecie czas, żeby zobaczyć. Po meczu powinno być bardzo szybko, także tak to wyglądała ta konferencja. Jeszcze będą te cyrki. Natomiast tutaj było bardzo spokojnie z jednej strony i z drugiej strony. No Tyson Fury był Tyson Fury, to on jest zawsze. Tylko w jednym momencie taki mini się zagotował, e, mini, ale też mini się zagotował e, Francis Ngannou, kiedy powiedział, Tyson Fury na zakończenie konferencji, że jestem mistrzem świata sportów walki, na co ten mówi, nie, nie, ty nie jesteś mistrzem świata sportów walki, ty jesteś mistrzem świata boksu. To jest różnica. Nie, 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 ja jestem mistrzem świata sportów walki, bo wtedy na sto procent, na sto procent cię rozwalam, rozwalam cię w, w, w klatce. Tym właśnie zakończył. A przepraszam, nie. Zakończył tym, że wyjmuj, pokaż, jakiego wielkiego masz. No, proszę bardzo. Mistrz świata W B C, Tyson Fury. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego oglądania.